Nie, to nie PiS. To Trzecia Droga, bardziej tonący Hołownia. Czy premier Tusk podejmie ryzyko i zdecyduje się na ruch wyprzedzający w postaci rozbicia koalicyjnego układu, zanim on sam rozbije jego szanse na przyszłość? Czy też pozwoli, by jego obecni partnerzy, działając w cieniu, przejęli kontrolę, zmieniając reguły gry na korzyść nowego, przyszłego rozdania, o którym należy myśleć już dziś, już teraz? Witaj w stanie faktycznym. Dziś w roli głównej premier Donald Tusk i Trzecia Droga, która razem lub osobno, ale będzie chciała Tuska wykrwawić do końca. Widzimy to coraz wyraźniej. To nie jest jeden przypadkowy sondaż. To nie jest pojedynczy sygnał. To jest ciąg, w zasadzie powtarzający się wzór. I ten wzór mówi jedno, coś bardzo niepokojącego dzieje się wewnątrz obecnej koalicji rządzącej. Najpierw jednak sondaże sprzed miesiąca. Koalicja Obywatelska traci w dużych miastach. Trzecia Droga słabnie na terenach wiejskich. Potem kolejne badania. Hołownia przestaje być, nazwijmy to sobie, człowiekiem środka, a staje się politykiem bez żadnego wyraźnego zaplecza. Teraz najnowszy sondaż Research Partner. Trzecia Droga pod progiem. Koalicja Obywatelska traci koalicyjną większość, mimo że sama wygrywa. A zyskują? Konfederacja i PiS. Przypadek? Nie, to schemat. I ten schemat powtarza się coraz częściej. Coraz wyraźniej zaczyna wyglądać jak kontrolowana destabilizacja, dość precyzyjnie ukierunkowana na osłabienie największej partii rządzącej i jej lidera. Oficjalnie słyszymy o błędach komunikacyjnych, o zmęczeniu społecznym, o potrzebie korekty. Ale to nie są przypadkowe niepowodzenia. To nie jest też zmęczenie obywateli. To jest kontrolowany dryf, systematyczne wypychanie Koalicji Obywatelskiej na pozycję ekstremum, po to, by ktoś mógł potem wejść w centrum. No i kto tu gra? To właśnie Trzecia Droga. Od pierwszego dnia tego rządu lider Polski 2050 Szymon Hołownia i jego kolega Władysław Kosiniak-Kamysz z PSL-u prezentowali się jako część koalicji, ale nigdy nie przejmowali pełnej odpowiedzialności za podejmowane decyzje.
Popierali reformy, ale zawsze z dystansem. Uczestniczyli w kluczowych spotkaniach, ale ich głos znikał, gdy rozmowy stawały się zbyt gorące. Zawsze ustawiali się o pół kroku dalej, ani całkowicie z rządem, ani z opozycją. Zostawali pomiędzy, by później móc przejmować narracyjną kontrolę. Spójrzmy na Hołownię. W najgorętszych momentach jego milczenie było niemal wymowne. Gdy pojawiały się kontrowersje wokół TVP, kwestii migracyjnych, krytycznych reform czy choćby rozliczeń Ziobry, Hołownia bardzo często milczał. A kiedy już jednak zabierał głos, robił to z precyzyjnym dystansem, żeby odciąć się od wszelkich skrajności. Jakby od początku grał na pozycję ponad podziałami, przewidując, że pewnego dnia będzie musiał powiedzieć wprost: to nie jest i nie była moja wojna. Z kolei Kosiniak-Kamysz, formalnie drugi w strukturze rządu, w kluczowych momentach pozostawał na uboczu. Unikał stanowczych deklaracji. Zamiast bronić kontrowersyjnych reform, wybierał tematy bezpieczne. Rolę PSL na prowincji, debatę o spokojnej Polsce, unikając w ten sposób zaangażowania w ogólnopolską debatę. Ta strategia buduje jego wizerunek jako kogoś, kto nie chce być obarczony konsekwencjami trudnych decyzji. I tu pojawia się fundamentalne pytanie. Czy Trzecia Droga od samego początku nie miała być jedynie czymś na kształt wehikułu przejściowego? Czy nie miała służyć do rządzenia z Tuskiem, ale jedynie przetrwać w koalicji, aż do momentu, gdy sytuacja stanie się w zasadzie nie do zniesienia? Wszystko wskazuje na to, że właśnie ten moment nadchodzi, on się po prostu zbliża. W ostatnich tygodniach obserwujemy wzmożoną narrację medialną o zmęczeniu rządem. Ta narracja nie pochodzi wyłącznie z PiS i mediów przychylnych PiSowi. Coraz częściej pojawia się w głównych mediach, także w kanałach związanych z centrum. I właśnie tam Hołownia próbuje zająć pozycję rozsądnego krytyka Tuska. Pozycję, która pozwala mu z jednej strony odsłonić swoje umiarkowane wypowiedzi, a z drugiej odciąć się od odpowiedzialności za podejmowane decyzje.
Teraz przejdźmy do kluczowego scenariusza. Jeśli Rafał Trzaskowski wygra wybory prezydenckie, a wiele przecież na to wskazuje, premier Donald Tusk może znaleźć się w bardzo niebezpiecznym momencie. Dlaczego? Bo choć Trzaskowski jest częścią Platformy, częścią Koalicji Obywatelskiej, to jego sukces pokazuje też coś zupełnie innego. Że elektorat coraz bardziej ufa liderom, którym nie do końca zależy jedynie na szyldzie partii, ale na mniej lub bardziej autentycznej, ale własnej osobowości. To sygnał, że wygrywać można dzięki sile nazwiska, a nie jedynie dzięki tabliczce partyjnej. Wewnątrz to może być sygnał dla takiej wewnętrznej opozycji, żeby bezwzględnie nie podążać za Tuskiem, że można iść obok niego, a w dłuższej perspektywie, no kto wie, być może zamiast niego. W tej sytuacji, gdy fundamenty koalicji zaczynają trzeszczeć, a niedługo zaczną pękać, Tusk może zostać zmuszony do podjęcia radykalnej decyzji rozpisania wcześniejszych wyborów parlamentarnych. Dlaczego? Bo każdy miesiąc zwłoki w takiej sytuacji oznacza kolejne spadki poparcia, kolejne narracje o dyktacie PO, kolejne sygnały o prowokacjach ze strony Hołowni i Kosiniaka, kolejne subtelne torpedowanie rządu od środka. Jeśli Tusk nie zareaguje, to może obudzić się w sytuacji, w której koalicja pozostanie sama, Koalicja Obywatelska, a dawni partnerzy zaczną startować z własnych list, ale nie tak jak dotąd, tylko przeciwko niemu, przeciwko Tuskowi. Przyspieszone wybory to ogromne ryzyko. To jest nie tylko polityczny dramat, ale też szansa na swoistą redefinicję układu koalicyjnego. Brak działania to jednak ryzyko jeszcze większe. Ryzyko utraty kontroli nad sytuacją, ryzyko całkowitego rozpadu koalicji w perspektywie czasu, ryzyko, że Polska 2050 czy nawet PSL staną się katalizatorami zmiany w samej strukturze władzy. W dłuższej perspektywie, bez zdecydowanego ruchu, obecna struktura może ulec destrukcji, a wtedy nikt nie będzie miał kontroli nad losem kraju. Dodatkowo warto zwrócić uwagę na to, że narracja o osłabieniu koalicji nie jest jednorazowa. Widzimy, że kolejne sondaże, większość z nich, niezależnie od metodologii, wskazują na stopniowe schodzenie w poparciu dla obecnych struktur rządzących w ujęciu koalicyjnym. Powtarzające się sygnały sugerują, że mamy do czynienia nie tylko z chwilowym spadkiem, ale z systematycznym dryfem, który może być wynikiem celowych działań mających na celu destabilizację, odśrodkowych działań.
Polityczna gra wewnątrz koalicji nabiera tempa. Nie tylko Trzecia Droga, ale także inne frakcje w obrębie Platformy zaczynają dostrzegać, że przetrwanie nie jest gwarantowane. Coraz częściej słyszy się głosy sugerujące, że obecny układ trzeba zmienić, że nadszedł czas na radykalne kroki. To jest moment, w którym każdy ruch jest na wagę złota. Czy Tusk zaryzykuje i zdecyduje się na przedterminowe wybory, ryzykując tym samym utratę stabilności, ale zyskując szansę na odbudowę zaufania? Czy też będzie pasywnie czekał, pozwalając, by wewnętrzne rozłamanie doprowadziło do nieuchronnej katastrofy koalicyjnej? Bo jeśli Trzecia Droga naprawdę gra na rozpad obecnego układu, a gra, to działa teraz, tu i teraz. Zegar tyka, a każdy dzień zwłoki pogłębia kryzys. To nie jest przypadkowa polityka. To jest dość starannie przygotowana strategia, której celem jest przekształcenie sceny politycznej na korzyść tych, którzy działają poza, nazwijmy to, wielkimi tradycyjnymi strukturami. Widzimy, jak systematycznie budowane są przesłanki do zmiany władzy. Każda z tych decyzji, każdy sondaż, każdy subtelny komentarz w mediach, także społecznościowych albo przede wszystkim społecznościowych, to element układanki, która już niedługo może nieco odmienić oblicze polskiej polityki. I wtedy pytanie brzmi, kto naprawdę rządzi, a kto tylko gra w ciepłe rękawice? Dziś, gdy zegar tyka, mamy przed sobą polityczny moment przełomowy. Czy premier Tusk podejmie ryzyko i zdecyduje się na ruch wyprzedzający w postaci rozbicia swojego własnego koalicyjnego układu, zanim ten układ rozbije jego szanse na przyszłość? A może pozwoli, by partnerzy działający w cieniu przejęli kontrolę, zmieniając reguły gry na korzyść tego nowego, przyszłego rozdania? Odpowiedzi na te pytania będą miały kluczowe znaczenie nie tylko dla przyszłości Platformy Obywatelskiej, ale dla całego układu politycznego w Polsce. Wszystko wskazuje na to, że nadchodzące miesiące przyniosą nie tylko reorientację w strukturach władzy, ale też fundamentalne pytania o to, komu naprawdę w tym układzie rządzącym można ufać. W polityce, gdzie każdy ruch jest przemyślany, a każda decyzja ma swoje konsekwencje, nie ma miejsca na przypadek. Teraz właśnie, bardziej niż kiedykolwiek liczy się precyzja, zdecydowanie i gotowość do działania, panie premierze. A my jako świadkowie tej politycznej rewolucji możemy tylko obserwować, jak historia zapisze kolejne rozdziały tej gry o władzę.
Wraz z nami odkrywaj rzeczywistość, którą system stale deformuje. Twoje wsparcie finansowe dla nas to inwestycja w niezależne myślenie. Subskrybuj, komentuj, udostępniaj. Im więcej ludzi to zrozumie, tym trudniej będzie kłamać. Bo system nienawidzi przecież w zasadzie tylko jednego – świadomości. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym stanie faktycznym.